Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będziemy przerabiali trolla na mini koparkę. Mam trochę takiego kopania, więc bierzemy się za przerabianie. Nie będziemy wynajmować maszyn, jak można sobie zrobić samemu.
Podmuch wiatru i słońca, promienie we mgle, w górach wstaje kolejny dzień. Ptaki budzą nas śpiewem, to nie sny, w mych ramionach jesteś ty. Wspólne dni, wspólne sny, razem ja i ty, romantyczne poranki i śniadanie. Niech ta chwila nie mija, niech tak zostanie, to jest nasze góralskie kochanie. Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt.
Lecimy.
Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
Tutaj pójdzie nam ziemia.
Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
I siłownik robimy tutaj. No i pójdzie do tej wieży. Tak to będzie wyglądało.
Życie w górach przynosi nam wiele radości, noc rozwiewa złe myśli i złości.
A jak będzie kopało, to zobaczymy. Dobra, to działamy dalej.
Każda chwila z tobą to niespodzianka, życie tutaj jest jak bajka. Chcę odkrywać te dni, spełniać swoje sny, cieszyć się, że ciebie blisko mam. Niech ta chwila nie mija, niech tak zostanie, bo to nasze góralskie kochanie. Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
O, trochę nam wisi.
Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt.
Szczególnie mi się to podoba, bo to tu jest pół centymetra luzu.
Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
Możemy troszkę zrobić na miarę rzeczywiście.
Tylko razem ma sens, razem ten życia rejs, tylko razem po życia kres.
O, tam pół centymetra luzu, a tutaj pół centymetra
Tylko razem do końca przez noce i dni, Tylko razem ja i ty. Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
Dokładność na najwyższym poziomie.
Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą. Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
Taki stan dnia.
Bo nasze serca biją jeden rytm, razem do celu w górach na szczyt. Bo nasze serca biją jeden ton, halny nie rozwieje chwilę tą.
Wszystko jest podmontowane, na uchwyty dedykowane już do tego. Ktoś, kto do tego dorabiał, tak to mieć przemyślenie, jak można.
Ciepły wiatr zapali gwiazdki nad halami, szumią lasy smreki, księżyc nad szczytami. Ciepły deszczyk z nieba pokrapuje rosą, strumyki góralskie rzeźką wodę niosą. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy.
Tak to mniej więcej wygląda.
Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna.
Tu muszę tworzyć zmienić. Tego to.
Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy.
Ten wężej podłączymy.
Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna.
Góralska jest piękna nuta i tradycja. Od morza popiewą ludzi hen zachwyca. Gdy na wszystko przyjdzie wieczysta potrzeba, pójdziemy mleczną drogą prościutko do nieba. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna. Góry moje, góry, lasy, w górach najpiękniejsze czasy. Czy to lato, czy też wiosna, atmosfera jest radosna.
Jak widzimy, jakoś to kopie. Wiadomo, trzeba się tego nauczyć. Dopiero założone, to zobaczymy. Myślę, że będzie to robotę robiło na jakieś tam drobne potrzeby. Także dziękuję za uwagę. Do usłyszenia. Spotykamy się przy kopaniu, już takim prawdziwym.